Najpierw zawodnik teamu ESCA Gaming. Dzień dobry, cześć.
Cześć.
Jeżeli chodzi o to spotkanie, znowu 2-1, znowu zwycięstwo. Wasza sytuacja w tabeli jest naprawdę dobra. Ja mam takie wrażenie, że wy jesteście taką drużyną, która potrafi zmęczyć każdego przeciwnika, bo zawsze czy urwiecie mapę, czy wygracie spotkanie. Chyba jest tak, że jesteście na tyle uniwersalni, że nieważne kto jest po drugiej stronie, wy potraficie coś zdziałać. Jesteście mocni, no właśnie, nieważne kto jest po drugiej stronie barykady.
Dokładnie. Z każdym walczymy, tak jak mówiłem już w wielu wywiadach. Dla nas przeciwnik nie ma znaczenia i do każdego przeciwnika podchodzimy w taki sam sposób. Wydaje mi się, że to jest nasz duży atut i tak jak widać zresztą po wynikach, każdy mecz jest bardzo bliski.
Mhm. No właśnie, do każdego przeciwnika podchodzicie w ten sam sposób, nieważne kto jest po drugiej stronie, tak w tym momencie to określiłeś. Jaki to jest zatem sposób? Czy to jest taki mindset, takie nastawienie, że wy właśnie macie przeświadczenie o swojej sile, ale przy tym szanujecie przeciwnika? Co w ogóle mówiliście sobie i co myśleliście przed rozpoczęciem tego meczu na izako boars? Bo jest to młoda drużyna, jest to skład, po którym jeszcze nie do końca wiadomo, czego się spodziewać. Więc właśnie, czego wy się spodziewaliście po rywalu i po tym meczu?
Przede wszystkim po zmianie niestety kolegi Paty mieliśmy takie właśnie problemy z tym mentalem. Teraz właśnie odbudowujemy to. Było to w szczególności widać w tym spotkaniu, gdy zaczął się wynik, że tak powiem, troszeczkę sypać, gdzie przegraliśmy rundy, których nie powinniśmy. Cała drużyna zaczęła siebie strasznie motywować. Tak naprawdę wręcz krzyczymy ze sobą na siebie na TS-ie, ale w taki pozytywny sposób motywujemy się, nie mówimy nic złego do siebie i zdajemy sobie sprawę z tego, że musimy wierzyć w swoje umiejętności.
Mhm.
Jeżeli ktoś chciałby, na przykład Exist, była taka jedna runda, w której chciał wyjechać po prostu środek. Nie podobało mi się to osobiście jako in-game liderowi, ale ufam koledze z drużyny, zrobił, wyszedł, zrobił dwa entry fragi i wygraliśmy przez to rundę. Także wydaje mi się, że też to, że bardzo dobrze się też również znamy i sobie ufamy, to jest bardzo ważna sprawa.
No pięknie, pięknie to słyszeć i to na Overpassie na pewno działało świetnie. W ogóle wasza gra tam funkcjonowała rewelacyjnie, ale Overpass, mecz z Wisłą, też wiele tam walki od was. Wiadomo, że po tej mapie można się spodziewać niezłej jakości po waszej stronie. Powiedz mi więcej o przyszłości, możliwej przyszłości. Powiedziałeś, że teraz staracie się wszystko odbudowywać. Macie już skład w pełni polski, być może pod kątem komunikacyjnym też poczuliście swego rodzaju ulgę, no bo na pewno jest konkretniej, można przekazać więcej i szybciej. Natomiast jeżeli chodzi o przyszłość, zamknięcie fazę wiosenną dość spokojnie, bo tych punktów już sobie natłukliście odpowiednio dużo. Czy już rozmawiacie, czy już myślicie, czy już wiecie, co z wami będzie chociażby przez wakacje, po wakacjach?
Z pewnością chciałbym, żebyśmy kontynuowali ze sobą współpracę. Mamy jeszcze jakiś tam okres z tymi kontraktami. Z pewnością spotkamy się razem, pomówimy, jakie są nasze najbliższe cele, ale mam nadzieję, że w takim składzie będziemy się trzymać i będziemy pracować, ponieważ każdy z nas wie, że tak naprawdę mamy niesamowite duże braki, mamy jeszcze bardzo dużo do zrobienia i musimy dużo jeszcze ćwiczyć, żeby na ten poziom, na który chcemy wejść, po prostu zasłużyć.
Mhm. Jasne. To tego wam bardzo serdecznie życzę. Les, dziękuję ci bardzo serdecznie za kolejną wspólną rozmowę. Gratuluję zwycięstwa, gratuluję wyniku.
O, zlagowało mnie, tak?
Do usłyszenia już niedługo. Tyle od Lesa, tyle od prowadzącego teamu ESCA Gaming. Ta komunikacja pod koniec nam delikatnie się posypała, ale jeżeli chodzi o spotkanie, wszystko było na swoim miejscu. Team ESCA Gaming jest naprawdę stabilną drużyną w tym sezonie Polskiej Ligi.